Ze studni na Starówce na Rabiańskiej 8, Państwa. To jest dolewanie wody w tej chwili, bo podobno spada, tak? I ona chcecie, żeby był ruch wody, żeby nie gniła.
Tak. Bo
Ale fajne.
no jak się uda, to na suficie jakąś. <laughs>
I ta studnia była starsza niż ta kamienica.
Poza tym, gdyby z tej studni pobierano wodę, to by te wszystkie żyły były udrożnione, a tak one jakby się zasklepiają i robi się tylko zbiornik wodny, nie, nic tutaj nie można. Ale gdyby zacząć pobierać, to by się udrożniły z czasem, nie?
To by zaczął dopływać po prostu, dopływać.
Bo no, tak normalnie jak się udrażnia i buduje studnie głębinowe, to też spompowuje się, żeby się te żyły układały do powracające wodę.